Alan, chciałbym pogratulować Ci dobrego występu i asysty, ale podejrzewam, że wolałbyś zamienić to ostatnie podanie przy bramce Bohara na dwa punkty więcej w tabeli i wyższą pozycję.
No oczywiście, zdecydowanie tak. No, szkoda bardzo dwóch punktów dzisiaj, mieliśmy bardzo dużo sytuacji. Co cieszy, to to, że sobie stwarzaliśmy te sytuacje, wiadomo, na pewno, ale no, mnie troszeczkę cieszy skuteczność, no bo jednak tych sytuacji było dużo. Uważam, że no, powinniśmy wykorzystać przynajmniej jeszcze dwie.
Alan, twoje ofensywne ustawienie dzisiaj na boisku wynikało z tego, że miałeś takie zadania nakreślone przez trenera Szewele, czy po prostu z tego stylu, jaki zaprezentowała dzisiaj Wisła?
Byliśmy przygotowani na to, że Wisła będzie presowała nas wysoko trzema zawodnikami i więcej miejsca będzie z boku, dlatego staraliśmy się początek akcji przeprowadzać przez środek, a kończyć to bokami, bo tam było miejsce. No, można powiedzieć, że w pewnym sensie się to udało zrobić, a z drugiej strony no, szkoda, bo tylko jedną bramkę strzeliliśmy, a tych sytuacji było naprawdę sporo.
Niedosyt to jest to słowo, które teraz najlepiej obrazuje samopoczucie, jakie panuje w drużynie.
No, zdecydowanie tak. Uważam, że dzisiaj ten jeden punkt trzeba traktować jako stratę dwóch punktów, no bo jednak byliśmy drużyną dużo lepszą.
Generalnie nie powinniśmy kategoryzować meczów na te ważniejsze i mniej ważne, ale przed nami bardzo trudne spotkanie, spotkanie być może kluczowe ze Śląskiem Wrocław.
Tak, czeka nas bardzo ciężkie spotkanie derbowe teraz ze Śląskiem Wrocław za tydzień i bardzo potrzebujemy teraz wsparcia kibiców i serdecznie chciałbym zaprosić wszystkich na mecz i prosić o wielkie wsparcie, no bo tylko razem możemy coś osiągnąć i walczyć o górną ósemkę.